Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zaczyna mocniej padać znowu. Evoc w swojej ofercie posiada plecak dedykowany e-bike'om. Jest to model FR Trail E-Ride. Plecak ten posiada dedykowaną komorę na baterię, która jest umieszczona centralnie, dzięki czemu będzie nam się wygodniej jeździło z tak dużą masą. Ponadto posiadamy dedykowany zaczep na ładowarkę, która również będzie stabilna podczas ewentualnego transportu. Plecak w sumie posiada 20 litrów pojemności, zatem spokojnie przy zapakowaniu dedykowanych elektrykom akcesoriów mamy jeszcze miejsce na akcesoria typu ochraniacze, kurtka i tym podobne. Bezproblemowo możemy przewieźć kask zarówno orzecha, jak i full face. Siatkowa kieszeń z boku posiada pas ściągający na dole, co w naszym odczuciu jest nie do końca przemyślanym rozwiązaniem. Miłym akcentem jest firmowy breloczek na klucze. Naturalnie, jak w większości plecaków Evoca, znajdziemy tutaj zintegrowany protektor pleców, dzięki czemu eliminujemy dodatkowy ochraniacz z naszego ekwipunku. Producent również przewidział kieszeń na gogle, która jest wyścielona miękkim materiałem, dzięki czemu nasze gogle bądź okulary nie uszkodzą się w trakcie transportu. Ciekawym rozwiązaniem zastosowanym w tym plecaku jest tak zwana kieszeń display, która została wyłożona miękkim materiałem. Według producenta jest ona przeznaczona na wyświetlacz do naszego elektryka, natomiast my uważamy, że lepsze zastosowanie znajdzie do transportu telefonu bądź aparatu. Pomimo wielu funkcji w plecaku znajdziemy również przegrodę dedykowaną na bukłak. Jak zawsze w przypadku Evoca mamy do czynienia z najwyższą jakością wykonania i naprawdę widać każdą zainwestowaną złotówkę. Pomimo tego, że plecak kosztuje powyżej 1000 zł, naprawdę uważamy, że warto wydać te pieniądze. Evoc FR Trail E-Ride został zaprojektowany w taki sposób, że pomimo dużej pojemności oraz stosunkowo dużej wagi całkowitego ładunku znajdującego się na plecach, jesteśmy w stanie przyjemnie z nim podróżować oraz transportowany ładunek niemalże jest nieodczuwalny na plecach. Komu polecamy ten plecak? Zdecydowanie każdemu, kto jeździ dalsze tripy i posiada dodatkowo zapasową baterię. Ponadto nie wyobraża sobie jazdy bez plecaka oraz dodatkowego wyposażenia. Co więcej, ceni sobie dodatkową ochronę oferowaną przez protektor.